To 74. wydanie podcastu Radiogram. 4 szablony dla podcastu. Radiogram.pl Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonuję dla ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam Marek Rak. Każdy podcaster może ułatwić sobie przygotowanie podcastu, korzystając z czterech podstawowych szablonów, o których zaraz Wam powiem. Ale najpierw jedno małe takie ogłoszenie. Chyba każda przerwa, tym bardziej wakacyjna, musi się kończyć. I od przyszłego tygodnia radiogram wraca już do cotygodniowych wydań, więc zapraszam w następny poniedziałek i, jak zapewne się domyślacie, wrócę do wiadomości o podcastingu. A teraz wracamy do tematu naszego odcinka, czyli szablonów. Szablonów, które z pozoru mogą wydawać się banalne, ale pomogą Ci na pewno w kilku aspektach, zredukują czas poświęcony na produkcję. Pozwolą utrzymać jakość, a z czasem nawet ją podnieść, wprowadzą strukturę podcastu oraz sprawią, że podcast będzie przewidywalny dla słuchacza, ale w pozytywnym znaczeniu. Nic oczywiście nie zastąpi wartościowej treści, którą dostarczasz słuchaczom, ale dzięki szablonom przyzwyczają się oni do Twojego podcastu, i będą go, a właściwie ciebie, postrzegali jako osobę, na której można polegać i która zawsze dostarcza te treści w ten sam sposób. A zaczniemy od szablonu odcinka czy też skryptu. To jest tak naprawdę konspekt, który użyjesz do ujednolicenia formatu odcinków. Dzięki niemu nie będziesz zgadywał podczas przygotowywania i nagrywania, ponieważ od razu będziesz wiedział, czego potrzebujesz w każdym następnym wydaniu. Szablon skryptu podzieli Twoje odcinki na różne segmenty. Jakie? Jak zapewne się domyślasz, są takie trzy podstawowe, standardowe: wprowadzenie, główny temat i zakończenie. Ale zawsze możesz wprowadzić również swoje. Warunek jest jeden. Muszą się powtarzać w każdym kolejnym odcinku. Co nie znaczy, że z czasem nie możesz ich zmienić czy też uaktualnić. Co może się znaleźć w skrypcie odcinka? W tych standardowych, jak na przykład wprowadzenie, może to być na przykład przywitanie, muzyka, może być to tekst intro, jeśli nagrywasz je oddzielnie dla każdego odcinka, czy też krótkie podsumowanie, co usłyszymy w danym odcinku. W głównej treści to oczywiście będzie historia, którą opowiadasz, czy też informacje lub szkolenia i generalnie wiedza, którą przekazujesz. No i oczywiście zakończenie. Może być to na przykład slogan czy też zdanie kończące, tak jak na przykład mam w radiogramie, gdzie mówię miłego podcastowania dla wszystkich po obu stronach tych przy słuchawkach i tych przy mikrofonach. Być może, że kończysz odcinek muzyką, możesz w zakończeniu również przekazywać, gdzie i jak się z Tobą skontaktować. Ale również możesz tam umieścić na przykład informacje, gdzie Cię znaleźć w mediach społecznościowych lub też przypomnieć, a właściwie wspomnieć o wszystkich, którzy brali udział lub pomagali w tworzeniu odcinka. Dobrze tutaj zaznaczyć, że możesz tam umieścić na przykład informacje o wszystkich darmowych utworach, dźwiękach czy też zdjęciach lub grafikach, z których korzystasz w danym odcinku, w zależności od tego, jakie wymagania ma licencja. Tak jak wspominałem, są to te trzy podstawowe składowe takiego szablonu skryptu, czyli wprowadzenie, główna treść i zakończenie. Ale, tak jak wspomniałem wcześniej, może być ich więcej, w zależności od Twoich potrzeb i formatu Twojego podcastu. I tak na przykład może się tam znaleźć jeszcze, jeżeli na przykład prowadzisz wywiad, notatka o Twoim rozmówcy, biografia, czy też publikacje, lub najważniejsze osiągnięcia, lub też sekcja wprowadzająca do rozmowy, która ułatwi wejście w wywiad. Możesz tam umieścić również sekcje z wiadomościami od słuchaczy, czy też recenzjami odcinków. Lub też wezwanie do działania, tak zwane call to action. I tutaj formy tego call to action mogą być zróżnicowane też w zależności od Twoich potrzeb. Czyli czy chcesz na przykład, żeby słuchacze weszli na Twoją stronę, czy też czegoś posłuchali lub obejrzeli, zapisali się na newsletter. A I tutaj przy okazji jeszcze warto też wspomnieć, że takie call to action powinno się pojawiać kilkukrotnie w odcinku. To samo, ale kilkukrotnie. Im więcej razy będziesz powtarzał, tym lepiej. No oczywiście, bez przesady, ale powtarzane call to action daje lepsze efekty niż jednorazowe o nim wspomnienie. A wracając do szablonu, bo troszeczkę się tak za, zapętliłem. Kiedy z czasem będziesz miał zdefiniowane te wszystkie segmenty pojawiające się w każdym odcinku i ujmiesz je w szablon, będzie Ci łatwiej przygotować każdy odcinek. Będziesz mógł podzielić przygotowania w czasie dla każdego elementu, który jest Ci potrzebny. I choć każdy będzie powstawał wtedy oddzielnie, to nadal całość będzie spójna w stosunku do wcześniejszych odcinków Kolejnym szablonem, który warto polecić, jest to szablon audio dla odcinków. Tak jak szablon skryptu, szablon audio pomoże ci przyspieszyć i ujednolicić pracę nad odcinkami w programach do obróbki audio. Każdy praktycznie z takich programów, włączając w to darmowe Audacity, pozwala na zapisywanie szablonów które pozwalają nawet czasami na zapisanie w nich filtrów, które używamy przy obróbce, wraz z ich ustawieniami. W Audacity te ustawienia filtrów akurat są zapisywane oddzielnie pod nazwą Chains. Ale jak przygotować taki szablon audio? Po prostu skorzystaj z istniejącego już odcinka. Będą w nim osobne kanały ścieżek lub też warstw dla każdego segmentu, na przykład dla gościa, jeśli robisz wywiady. W ten sposób, jeżeli będziesz miał taki szablon, przy nowym odcinku możesz edytować każdy z tych segmentów osobno i dodawać różne nowe fragmenty nagrania w odpowiednie miejsce, bez konieczności dostosowywania wszystkich pozostałych elementów odcinka. Co powinno się znaleźć w takim szablonie? No, na pewno powinny to być elementy, z których korzystasz za każdym razem. Na przykład nagrane wcześniej intro, ścieżki dla prowadzącego, ścieżka dla rozmówców, dodatkowa muzyka, na przykład podkład muzyczny lub fragment innych nagrań, czy też outro, jeżeli jest jednakowe dla każdego odcinka. Dzięki takiemu szablonowi, zamiast otwierać nowy pliki, zaczynać wszystko od samego początku za każdym razem, możesz otworzyć szablon główny, zapisać go jako nowy odcinek i rozpocząć nagrywanie nowego odcinka, jeśli nagrywasz bezpośrednio w programie, lub po prostu dodawać pliki do, istnie, do istniejących ścieżek, jeśli nagrywasz na przykład na rekorderze. Twoje intro, outro i te inne dodatkowe elementy będą już zapisane na swoim miejscu. I taki szablon eliminuje po prostu pracę, którą normalnie wykonywałbyś przy każdym odcinku od początku. Następnym szablonem, który bym Wam polecił stworzyć, jest to szablon notatek. Szablon notatek ma Taką samą zasadę powstawania jak szablon odcinka. Składa się z tych elementów, z których korzystasz za każdym razem i które umieszczasz w notatkach dla odcinków. Zazwyczaj dołączasz tam adres strony z pełnymi notatkami, swój adres e-mail lub sposób kontaktu, np. poprzez media społecznościowe. Ten fragment notatek może również spełniać funkcję CEO, o czym wspominałem w poprzednim odcinku. Także polecam go również przesłuchać. Powinien tam się również znaleźć call to action, który może być na przykład adresem strony, na jaką mają wejść Twoi słuchacze. W szablonie tym umieść również sekcję z linkami do osób, firm lub produktów, o których wspominałeś w odcinku. Tam również możesz dodać znaczniki czasowe do konkretnych fragmentów rozmów, na przykład w przypadku wywiadów. I znowu w ten sam sposób, zamiast przygotowywać je, no, za każdym razem będziesz je uaktualniał dla każdego odcinka. Możesz po prostu skopiować i wkleić typowe elementy, które zawsze się pojawiają, i jeszcze bardziej usprawnić proces edycji przygotowywania podcastu. Dzięki szablonowi ujednolicenie notatek ułatwi również stałym słuchaczom odnajdowanie informacji. Będą oni pamiętali, gdzie zawsze mogą je znaleźć. No i ostatnim szablonem, który polecałbym Wam przygotować, jest to szablon publikacji. Czyli generalnie zapis procesu, który wykonujesz, aby upewnić się, że Twój odcinek podcastu będzie słyszany przez jak największą liczbę osób. Im więcej mediów społecznościowych używasz, im więcej gości masz w swoich odcinkach. Tym bardziej docenisz swój szablon publikacji. Pozwoli Ci on nie zapomnieć o żadnym etapie publikacji i promocji. A oto jakie elementy mogą się znaleźć w standardowym szablonie publikacji. Wysłanie pliku audio na hosting podcastu i zaplanowanie publikacji. Przygotowanie notatek, do których możemy wykorzystać szablon, o którym wspominaliśmy. Przygotowywanie wpisu o odcinku na stronie podcastu, przygotowanie wpisów na media społecznościowe, napisanie nowego wydania newslettera, przygotowanie audiogramu lub też audiogramów, jeżeli chcemy korzystać z kilku, czy też przygotowanie grafiki i linków dla gości z odcinka, którymi mogą się pochwalić w swoich mediach społecznościowych. Takich punktów oczywiście może być więcej w zależności od Twojego podcastu i jego specyfiki. Poza tym, z czasem możemy dostosować szablony do zmian, jakie następują w podcaście, bo to, że nastąpią, jest nieuniknione. Każdy podcast z czasem ewoluuje. Generalnie, przy tworzeniu szablonów warto zadać sobie kilka pytań: jakie są standardowe segmenty Twojego podcastu? Jakie i ile ścieżek zawsze znajduje się w Twoim odcinku? Z jakich filtrów korzystasz, kiedy edytujesz audio? Jakie informacje zawsze umieszczasz, lub chciałbyś umieszczać w notatkach? I co zawsze robisz po publikacji odcinka? Szablony, choć wydają się banalne, to pomagają głównie w dwóch kwestiach. Po pierwsze, Oszczędzają czas. Choć na początku może się to wydawać mała ilość, wraz z ilością odcinków, sumarycznie będzie go coraz więcej. A po drugie, ułatwiają utrzymanie formatu podcastu, jego stałości i przewidywalności, o której wspominałem na początku. Choć mogłoby nam się wydawać, że zaskakiwanie słuchacza w każdym odcinku jest bardzo pożądane, to nie dotyczy to części składowych podcastu. W tym przypadku słuchacze lubią, doceniają i przyzwyczajają się do struktury Twojego podcastu. I coraz więcej takich właśnie słuchaczy Ci życzą. I na koniec raz jeszcze zapraszam na następny poniedziałek, gdzie radiogram wraca do newsów i informacji podcastowych. Do usłyszenia za tydzień.